Znajdujemy się w amfiteatrze w Ustroniu. Za chwilę rozpocznie się pełna uroczysta gala finałowa. Proszę powiedzieć, jaki to jest konkurs i ile uczestniczek e, będziemy mogli podziwiać na tej scenie, na której właśnie znajdujemy się.
Jest to impreza International Miss Summer dwa tysiące dwadzieścia dwa, wybory letniej Miss, że tak się wyrażę. Kandydatek jest dwanaście z różnych stron świata. E, także no, będzie w czym wybierać, bo są bardzo różnorodne dziewczyny.
Z tego co wiem, Ewelino, ty jesteś przewodniczącą jury. E, oczywiście tutaj nie będę pytać, ile mamy członków jury, natomiast jakimi kategoriami e, lub cechami będziesz kierować się przy ewentualnym ocenianiu poszczególnej kandydatki? Na co ty przede wszystkim osobiście będziesz zwracać uwagę?
Już ci mówię, e, jeżeli dziewczyna będzie bardzo, bardzo ładna, ale na przykład nie będzie potrafiła chodzić, to wybiorę dziewczynę, która będzie może odrobinę mniej w moim typie, bo wszystkie dziewczyny są piękne, ale za to, która chodzi perfekcyjnie. Będę zwracać na każdą rzecz uwagę, na figurę, na twarz, na włosy, na to, jak chodzi, na to, w jaki sposób gestykuluje, jak mówi, jak się porusza. Tutaj wszystko jest ważne. Dziewczyna, która wygra ten konkurs, musi być perfekcyjna pod każdym względem i ja o to zadbam jako przewodnicząca jury.
Oczywiście bierzemy tutaj pod uwagę, że dziewczyny pochodzą z różnych krajów, z różnych kultur tak naprawdę. W każdym kraju a, e, kwestia piękna ma inne znaczenie tak naprawdę, no ale jednak jesteśmy w Polsce i w Polsce mamy tutaj swoje wymogi. A powiedz, Ewelino, oczywiście tutaj nie, nie, nie wiem, w jaki sposób będziecie, jak będą wszyscy członkowie ocenić, czy będziecie zadawać pytania kandydatkom, czy nie, ale gdybyś na przykład miała taką możliwość zadania pytania wybranej kandydatce, to o co byś chciała zapytać u danej dziewczyny?
Ojej, chyba e, nie chciałabym zapytać o to, e, co byś zmieniła na świecie, bo, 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 to, bo to jest wieczne pytanie.
Wszyscy to zadają <laughs> zawsze.
Wiesz co, może e, zadałabym pytanie, nie wiem, o na przykład najbardziej abstrakcyjne marzenie, które wiesz, że nie może się spełnić albo nie ma prawa się spełnić w najbliższym czasie, a jednak chciałabyś, żeby u schyłku twojego życia być może była możliwość. Nie wiem, wiesz, chodzi mi o takie loty w kosmos albo totalnie abstrakcyjne rzeczy.
I właśnie to samo pytanie kieruję do ciebie, Łukaszu, gdybyś był członkiem jury. I to jakie byś pytanie zadał kandydatce?
Ja myślę, że pytanie, które ty zadałeś, jest świetne, a jeżeli chodzi o kanon piękna w ogóle, moim zdaniem piękno się nie starzeje. Przede wszystkim zwróćmy uwagę, aktorka Beata Tyszkiewicz.
Tak.
Kobieta piękna pod każdym względem i to, o czym rozmawialiśmy nawet wczoraj jeszcze wieczorem, i Izabela Trojanowska.
I Izabela Trojanowska, Jezu.
Piękno, piękno się nie starzeje, jest w oczach, jest w ruchu, jest w geście, jest w tej takiej, w tym uśmiechu duszy.
Tak.
I ostatnie pytanie, które chciałbym wam tutaj zadać. Oczywiście teraz e, żyjemy w takich e, dość ciężkich czasach, bo z jednej strony skończyła się pandemia, niby za chwilę może ponownie wybuchnąć, ale nie o to mi chodzi. Mi chodzi właśnie o wybuch wojny na Ukrainie. Jak zapatrujecie się na tą ciężką sytuację, kiedy Polska przyjęła około ośmiu milionów tak naprawdę uchodźców, którzy oczywiście przemieszczają się, są w Polsce, są, nie są w Polsce. Natomiast co wy sądzicie o danej sytuacji? Kiedy żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, nikt nie spodziewał się, że obok, obok naszego kraju może wybuchnąć tak wielka wojna.
No, my, Polacy w ogóle, wydaje mi się, świetnie rozumiemy sytuację Ukrainy ze względów historycznych, co prawda, więc jakby rok trzydziesty dziewiąty nikomu nie trzeba tłumaczyć i jest nam to tak bliskie, że wydaje mi się, że nam nie trzeba wyjaśniać tego, w jaki sposób tym ludziom pomóc i co robić, bo my to doskonale znamy z historii.
E, To ja wychodzę z założenia, że zawsze trzeba pomagać. Pomagałam e, tak, jak mogłam e, i pomagam dalej. E, Natomiast niestety spotkałam się z tym, że nie każdy chce tę pomoc przyjąć, nie każdy ją przyjmuje w sposób taki, nie każdy potrafi przyjąć tę pomoc i e, no, nie wiadomo, że nie można wszystkich pakować do jednego worka, e, ale zachowania niektórych uchodźców są dla mnie nie do przyjęcia, biorąc pod,
Nie każdy potrafi przyjąć tę pomoc.
Poniżej krytyki.
poniżej krytyki, biorąc pod uwagę to, co my jako Polska zrobiliśmy e, dla nich. Nie mówię tutaj o wszystkich, ale mm, dlatego mówię, że jest to dla mnie kontrowersyjny temat.
No nie ma co ukrywać, Polska najwięcej na świecie pomogła uchodźcom i na tym byśmy tutaj skończyli. I proszę zaprosić naszych widzów do oglądania relacji z tak pięknego wydarzenia, jak właśnie gala finałowa.
To może niech organizator zaprosi. Boguś, chodź do nas.
Boguś, chodź tutaj do nas. Tutaj mamy organizatora imprezy. Mogę?
Już przekazuj mi.
O, tak, ja tutaj.
Albo ty jesteś...
Co się stało?
Organizator imprezy. Zapraszamy. E, Zapraszamy wszystkich widzów e, do śledzenia relacji z tej cudownej imprezy, jaką jest
International Miss Summer.
dwa tysiące dwudziestego drugiego.
dwa tysiące dwudziesty drugi.
Zapraszamy.